Siemanko, siemanko, siemanko. Słychać mnie? Chyba słychać. Powinno być wszystko dobrze. Okej, nic nie rozłączone, raczej nie. Dobra, teraz mamy misję. Chciałem szybko nagrać, tak na szybko, szybko, bo widzimy, że się event zaczął. Wchodzimy w wydarzenia sobie. Teraz filmik z naszej głównej postaci. Nasza główna postać to 325 poziom. 325 poziom. Wchodzimy sobie w misję, widzimy wydarzenia. Wydarzenie Dranie Światła Przychodzą do Walki za 18 minut. 18 minut jeszcze trwa. Event trwa tylko 20 minut. W pierwszych 10 minutach pojawia się boss, Czarnobrody. Czyli za 8 minut powinien już być. No dobra, wchodzimy sobie. Idziemy dalej. Wchodzimy sobie. No trzeba pójść, 8 minut mamy, jest dużo czasu. Potwory od światła są. Możemy założyć EQ od energii roślinnej, energii natury. Jesteśmy na Norda, ale jak my sobie zaczynamy wszystkie misje w wiosce początkowej, to tak sobie i teraz zaczniemy. Jesteśmy przy mistrzyni zadań. Płyniemy sobie do Kebelesy. I tutaj, żeby dostać... I płyniemy do Kebelesy, tu jest nasz przewoźnik, kapitan. Idziemy do Zarpa. Tu jest nasz drugi przewoźnik, który nas może przewieźć na wyspę Tortuga albo do hubu piratów. Żeby się tu dostać, trzeba zrobić questa, a i tutaj, i tutaj. Ale to questa przypnę w komentarzu którymś. Jak go zrobić, bo on jest prosty. Tam pół minuty czy 2 minuty maksymalnie nam to zejdzie. Ale w tym filmiku mam już zrobionego, mam już dostęp. Boss jest za 8 minut, muszę iść i nie będę nic pokazywał innego. To idziemy do hubu piratów. Jesteśmy w pirackim mieście. Wchodzimy sobie na ster, przenosimy się i mamy 8 minut. Tu mamy hub piratów, czyli jak sama nazwa wskazuje, są tu piraci. Odpalamy sobie bonusiki. Tutaj możemy jakieś misje brać, ale nie to tutaj jest ten filmik. Zwiększę sobie obrażenia, zwiększę sobie obronę, żebyśmy mieli wszystko aktywne. Dobra, i wchodzimy sobie. Widzimy tutaj mapę mamy. Oddalę troszeczkę. Mamy piracki hub. Tutaj możemy sobie zbierać kule armatnie. Kule armatnie są bardzo potrzebne, bardzo drogie. Podczas jest taki jeden event, piraci atakują i przed tym eventem bardzo drogie te kule są. Prawie lecą z każdego potwora, prawie z każdego. I robimy sobie takie kółka, żeby zbierać kule armatnie tu, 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 tu i wchodzimy sobie tutaj. I tutaj będzie przeniesie nas do Przeniesie nas do takiego statku pirackiego. To ile mamy czasu jeszcze do bossa? 5 minut. No spokojnie. Możemy sobie tu powybijać wszystko. Kapitany piratów. One dają dużo expa. Później na jakichś wyższych levelach są też dostępne na niego, na pirata. Misja polowania. Teraz widzicie, mam tutaj na górze, w prawym górnym rogu, 728 ubitych. Go się wolno robi, bardzo dużo ich nie ma tutaj. Ale te taski z polowaniami na te inne piraty, czyli na starszego pirata i na zwykłego pirata, są bardzo szybko się robi, bardzo dużo szybko, bo można bardzo dużo expa tutaj zbierać i zbierać sobie po prostu kule armatnie. Ja sobie odpalę buciki, żeby mi regenerowały manę, bo nie chcę sobie potionków używać. A one są bardzo tanie w użytkowaniu. 100k za 3 godziny, 4 godziny. To jest nic. Nadają bardzo dużo regeneracji zdrowia i many. Dobra, widzicie, i kule armatnie lecą. Z dwóch potworów dwie kule. Trzecia. Trzy potwory, trzy kule. Z tego nam nie wypadło, z tego też nie wypadło, ale z tego wypadła opaska na oczy, która jest do czegoś tam potrzebna i jest tam około 1k, 2k warta. Nawet jeśli byśmy nie chcieli, to tam chyba się, ile ona kosztuje? Drewniana noga po 400, przepaska po 750. No i wchodzimy sobie tutaj na łódkę. Wchodzimy na łódkę, wydarzenie, patrzę cały czas, 3 minuty. Już możemy się pośpieszyć lekko, tam widzimy, że dużo osób czeka, ale trzeba właśnie długą drogę przejść. Wchodzimy sobie tutaj na dół, żeby przejść dalej. Tutaj mamy taką armatę, przez którą nie będziemy mogli przejść. Klikamy sobie tu na dźwignię i będziemy mogli sobie teraz przez tą dźwignię przechodzić. Przez tą, ta armata znika, wchodzimy sobie dalej. Idziemy dalej. Tutaj, żeby przejść dalej, jak jesteście pierwszy raz, nikogo tutaj nie ma. Żeby tam się kolejne przejście otworzyło, klikamy tutaj tą dźwignię i idziemy sobie dalej. Tutaj właśnie jest podczas hubu o wiele więcej piratów się respi niż normalnie. Ale to no to nic, to mniejsza z tym. I tutaj sobie wchodzimy. Widzimy, że armata jest zablokowana. Ile czasu zostało? 2 minuty. No dobra, no spokojnie. Złoty potwór, 100 tysięcy expa. 100 tysięcy expa za jednego potwora. Moglibyśmy tędy przejść, ale chcę wam pokazać. Tak normalnie, jak już tu nikogo nie ma, jak tu chodzić. Klikamy sobie tą dźwignię po prawo.
I nam się odblokowała. Tutaj armata znikła. Wchodzimy sobie dalej. Żeby kolejna armata nam się odblokowała, klikamy tutaj i idziemy na górę. Ta dźwignia, którą właśnie kliknąłem tam przy drzwiach, odblokuje nam armatę, która jest tutaj. I nam się odblokowało wejście do kolejnego miejsca, czyli tutaj. Ile nam czasu zostało? Minuta 30. I na spokojnie. Wchodzimy sobie dalej, idziemy sobie dalej. Pirata sobie zabijemy. Budki sobie zdejmę. Na energię natury, żeby było. Chociaż mam jeden bonus więcej, ale zawsze sobie, obojętnie na które buty bym zdjął, ważne, żeby nie schodził czas z moich mistycznych butów. Tutaj sobie czekamy. Co tam by powiedzieć? Ten event jest tylko w soboty i niedzielę, w weekendy. Nie, w niedzielę chyba też. W soboty na pewno. Pierwszy event o 3 rano. I tu jest akurat chyba nowy dzień się zaczyna koło 3 rano, koło 2, 3. I jak jest nowy dzień, to akurat ten event zaczyna się od razu. Czyli możemy, od razu się wyświetli komunikat, piraci atakują, czy coś w tym stylu. I będziemy mogli sobie iść od razu tutaj, bo będzie po 10 minutach Czarnobrody, którego będziemy mogli zaatakować. Ten event jest co 2-3 godziny. Jak dzisiaj zabijałem rano, to pierwszego zabiłem o 3, drugiego o 6, a trzeciego o 9, tak mi się zdaje. Czyli koło 2 godzin, 3 godzin, coś koło tego. Tylko trzeba właśnie obserwować. Tam pół godziny przed pojawia się na tej liście, że jest takie dostępne. Widzimy, pojawił się Blackbeard, Czarnobrody. I sobie go bijemy. Troszkę bije na dystans. No to trzeba mieć taki ze 100 level, to chyba minimum. Żebyśmy tak na spokojnie go bili. Coś wypadło? Noga pirata, czyli nic. Jak na razie, jak zawsze. Widzimy, tu normalnie możecie sobie expić na tym hubie piratów. Nie trzeba mieć eventu, tylko podczas eventu o wiele szybciej potwory się respią. Teraz jak stąd wyjść? Wchodzimy sobie tutaj. Ludzie tutaj czekają, żeby to jest użyć scrolla i być w mieście. Ale my sobie przejdziemy, żebyście widzieli, jak stąd wyjść, jakbyście nie mieli scrolla. Tutaj może armata się pojawić i nam zablokować drogę. Żeby ją odblokować, klikam na tę dźwignię.
I przechodzimy sobie dalej. Idziemy, idziemy, idziemy. Wchodzimy sobie dalej. Tutaj mamy dźwignię. Odblokowuje nam raczej to przejście. Ale my pójdziemy sobie, dla pewności, pewności nie ma. Możemy też sobie tutaj przejść dalej. Możemy sobie przejść tędy. Tak samo jak wchodziliśmy tędy, tędy. Ale tu jest jeszcze kolejna droga. Możemy sobie tak samo pójść w prawo. Te drzwi nam się otwierają. One są zazwyczaj zamknięte. Żeby je otworzyć, klikamy tą dźwignię. I sobie przechodzimy dalej. I sobie tu ekspimy, ekspimy dalej. Co dalej? Tutaj jest droga do wyjścia. Tutaj czasem jak ekspicie, to armata na pewno wam się pojawi. Żeby tą armatę odblokować, to idziecie sobie tutaj w tą stronę i klikacie tą dźwignię. I po kliknięciu tej dźwigni ta armata na dole w stronę wyjścia się kasuje i możecie sobie na spokojnie przechodzić. Idziecie dalej i wychodzimy sobie tak samo jak wchodziliśmy. Teraz już nam nic nie będzie przeszkadzać, nic nam się, żadne armaty nie będą pojawiać. Po prostu sobie idziemy do wyjścia. Ludzie tu sobie czekają, żeby się użyć scrolla, chociaż <laughs> tak daleko tutaj nie ma, żeby używać scrolla. 5k, 10k kosztują scrolle. Ale to dla ludzi takich z wyższym levelem to nie problem jest. Ale w zasadzie kilka kroków zrobić w tą z powrotem to nie jest problem. Idziecie sobie w tą stronę. Idziecie dalej. I idziemy w stronę wyjścia. Wyjście jest tutaj. Używamy steru. Wchodzimy sobie, żeby wrócić do Kebelesy. Sobie klikamy na ten ster, tamte są nieaktywne. I jesteśmy koło Zarpa w Kebelesie. Widzicie Kebelesa, wróciliśmy w to miejsce, w które byliśmy. Możemy sobie zakończyć w misji, w miasteczku, w którym zaczynaliśmy, czyli w wyspie początkowej. I to by było na tyle. Na ekranie macie pokazane, co dropię z tego bossa. Ja go biłem, nie wiem, z 10-15 razy. Jeszcze nic nie dał. Tylko jakieś kulę armatnią, czy nogę, czy tam 100 złota i tyle. Ale itemy są z niego na pewno dużo warte. Unikaty, wszystkie unikaty, jakie by nie były, od 500 kakele coinów do 1500 nawet. Kosztują zwykłe unikaty, nic nie ulepszone.
To na pewno opłaca się robić, a boss nie jest ciężki, dużo osób na niego chodzi, więc nie macie się co martwić, że was zabije. Wystarczy mieć dostęp do hubu, sobota, niedziela, bijecie sobie bossa i macie szansę na zebranie z niego fajnych rzeczy. I to by było na tyle. Czarnobrody ubity. A ja się żegnam z wami. Blackbird. Czy jak to się mówi? Blackbird. No, czarnobroda. Czarnobrody. <laughs> Dobra. To było tyle. Poradniczek malutki zrobiony. Może ktoś nie wiedział, albo tam sobie expi, weszedł sobie, ktoś otworzył mu armaty i nie wie jak wyjść, a tutaj macie pokazane, które dźwignie klikać, żeby można sobie było dalej przejść. Bo nie będziecie, załóżmy, wiedzieli jak wyjść z tamtego miejsca. A ja się żegnam, bo chyba to tylko tyle było. Boss się respi co 2-3 godziny, tak jak mówiłem. Trzeba sobie obserwować na wydarzeniach, bo jak zniknie to później nie ma go na tej liście. Ale 10, nie, pół godziny około przed zaczęciem nowego rajdu, tego Blackbearda, czyli Czarnobrodego, pojawia się na tej liście, czyli macie pół godziny na to, żeby zobaczyć, czy na pewno jest. Przez pół godziny możecie, później kolejne 10 minut do czasu, żeby się zrespił. Ale w tym czasie, jak jesteście tam, możecie sobie expić atak piratów. Zaraz nagramy <laughs> kolejny filmik. Dobra, ale to by było tyle, bo ten film miał być w Blackbeardzie, bo jak jest zwiększony resp piratów, to tam bardzo dużo tych piratów jest i bardzo przyjemnie idą polowania, zbieranie kul armatnich i exp leci dobrze. W zasadzie bez tego eventu też dobrze jest piraty bić, bo właśnie kule armatnie tam dropią, które są potrzebne do ataku piratów. Atak piratów macie 18 minut, pół godziny trwa. Zaczął się 12 minut temu, ale ja z niego skorzystam. Ale to już będzie w następnym filmiku. Dobra. A teraz trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym filmiku z ataku piratów. Do zobaczenia. Elo.